Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Pojawił się człowiek posłany przez Boga. Jan mu było na imię. Bardzo często życie wybitnych postaci Starego i Nowego Testamentu rozpoczyna się od Bożej inicjatywy. To Bóg jest tym reżyserem tego wielkiego spektaklu, jakim jest ich życie. Świętemu Janowi Chrzcicielowi ta misja została powierzona już bardzo wcześnie. Wtedy, gdy, jak powie ewangelista Łukasz, był jeszcze w łonie matki. Niekiedy jest tak, że Panu Bogu się śpieszy. Zanim człowiek zdąży cokolwiek w życiu zrobić, zanim zdąży cokolwiek zrealizować, zanim zdąży zdać ten swoisty egzamin dojrzałości, Pan Bóg już obdarza go misją, obdarza go powołaniem. Imię Jan. W kulturze Wschodu imię to nie tylko kod, którym identyfikuje się konkretną osobę. Dla Semitów imię to określenie tożsamości osoby. Imię wskazuje na misję, którą dana osoba posiada. Imię wskazuje na pewną tajemnicę, która jest zawarta w życiu tejże, tejże postaci. Imię Jan oznacza nic innego jak Bóg okazał swą łaskę, Bóg okazał swoją miłość, czy Bóg okazał się łaskawym. I to imię możemy, sens tego imienia możemy rozpatrywać jak gdyby na dwóch poziomach. To znaczy, że Bóg okazał łaskę w pierwszym momencie dla tych dwojga starszych ludzi. Zachariasz i Elżbieta są w podeszłym wieku. A co więcej, dowiadujemy się z Ewangelii, że Elżbieta jest bezpłodna. Tak więc syn, który przychodzi na świat, to jest właśnie znak łaski, znak miłości, jaką Bóg okazuje tym dwojga starszym ludziom. Ale jest jeszcze inny wymiar, który, który należy podkreślić, a mianowicie, że osoba Jana jest znakiem łaski, znakiem miłości także dla całego Izraela. Ten człowiek nie jest już tylko synem Zachariasza i Elżbiety. On jest postawiony jako znak dla całego Izraela. Przyszedł on świadczyć o światłości.
Całe życie Jana Chrzciciela będzie polegało na tym, żeby świadczyć o tym, który idzie za nim. O tym, który, jak czytamy w Ewangelii, jest silniejszy od niego i ważniejszy od niego. To jest bardzo ciekawy motyw, a mianowicie, kiedy pytają go, kto ty jesteś? Jan odpowiada, ja nie jestem. To jest wspaniały moment, w którym ukazuje się sens świadka chrześcijańskiego, a mianowicie to jest ten, który przygotowuje scenę, mówiąc teatralnym językiem, przygotowuje scenę, na której pojawi się Pan Młody, prawdziwy. I w momencie, kiedy ten prawdziwy Pan Młody, ten, który jest ważniejszy i silniejszy, przyjdzie, świadek musi po prostu zniknąć. Świadek musi zejść ze sceny. Świadek musi usunąć się w cień po to, żeby nie przysłonić Pana Młodego. Taki jest sens chrześcijańskiego świadectwa. Święty Łukasz napisze, że święty Jan przybył także po to, aby przygotować lud doskonały dla Pana. Trzeba nam powiedzieć w tym momencie, że święci to nie figury z wosku, które służą jedynie do okraszenia chrześcijaństwa. Święci to bardzo konkretne postaci, które swoim życiem, swoim działaniem, swoim słowem, a bardzo często także swoją śmiercią prowokują swoich współziomków. Do tego stopnia, że ci stają w pewnym momencie przed nimi i zadają to pytanie, które znajdujemy w Ewangelii Łukaszowej, które zadano Janowi: cóż mamy czynić w takim razie? To jest sens bycia świadkiem. Prowokować człowieka do tego, żeby rozpoczął refleksję, żeby rozpoczął przemianę, żeby zmienił swój sposób myślenia, żeby zmienił swoje ścieżki. Święty Jan, jak mówimy, jest przewodnikiem po drogach Adwentu. Spróbujmy pójść razem z nim.
Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj święte księgi. Za słowo życia Bogu dzięki.